Pogadamy sobie dzisiaj o Delikatnej z roku 2005, czy też w oryginale tytuł brzmi Fragile, Fragile, taka giętka, miękka, <laughs> delikatna właśnie. No ja to w liceum kiedyś widziałem. Jest to jeden z tych horrorów, które zapamiętałem jako, powiem tak najbardziej banalnie jak można, fajny. Jako jakiś tam klimatyczny. No i teraz po latach przychodzi kolejna weryfikacja i trzeba sprawdzić, czy rzeczywiście, no taki fajny jak kiedyś się tam mógł wydawać jest, czy nie jest. Także dzisiaj, słuchajcie, gadamy ze spoilerami, no bo produkcja ma swoje lata oczywiście. Na pewno część z was zna doskonale ten film, także co? Intro i przechodzimy do konkretów. Jest to hiszpańsko-brytyjska produkcja, która no, <laughs> jest tak specyficznie, ja to nazwę, podzielona, bo jeżeli chodzi o scenarzystów i reżyserów, no to czy reżysera w zasadzie to oni są Hiszpanami, natomiast akcja dzieje się rzeczywiście w UK. Natomiast niestety ciężko mi to przez, słuchajcie, usta przepuścić, ale reżyserem tego filmu jest współscenarzysta Reka. No Rek powstał trochę później, ale jednak i też wielu innych horrorów, które większość z nich widziałem, no i na ogół były to przynajmniej niezłe dzieła. A tutaj, jeżeli chodzi o delikatną, zaraz was zapoznam z detalami. Jeszcze tylko zaznaczam tutaj, że materiał jest z dedykacją dla wspierającego. Tym razem Kratos wjechał na rejony, no i wybrał mi właśnie delikatną do rewatcha, także w zasadzie spoko, bo i tak no pewnie za 3 lata bym obejrzał od nowa albo za 5, a tak jest dzisiaj, także pozdrawiam Kratosa tutaj serdecznie oczywiście, dziękuję za tę konkretną polecajkę. Ale jednak no nie była to po latach tak dobra rozrywka jak kiedyś, co często się u mnie zmienia na niekorzyść, ale są skrajniejsze przypadki, gdzie z ocen naprawdę takich typu 6-7, czyli że już dobry, zmienia się aż za dużo, mam wrażenie, i ten czar cały pryska. Ale dobra, na razie zacznijmy sobie od fabuły. A więc mamy, ciężko powiedzieć główną bohaterkę, ale postać wiodącą na pewno, Amy, która zostaje zatrudniona w pewnym szpitalu. Jest to, słuchajcie, szpital, który ma już naprawdę, w zasadzie to ze 100 lat tradycji swojej, ja to tak nazwę, jest po prostu starym dziadem. No i generalnie ma być on zamknięty, ale że był jakiś wypadek kolejowy i wszyscy z tego wypadku pozajmowali łóżka w szpitalu, do którego tutejszy personel miał poprzewozić swoich pacjentów i tak dalej, i tak dalej, no to to się opóźnia wszystko. Także on jeszcze będzie funkcjonował na oparach, powiedzmy. I generalnie głównymi naszymi pacjentami tutaj będą dzieci. Dzieci, które mierzą się z różnymi chorobami, z którymi nikt nie chciałby się mierzyć, a co dopiero dzieci, bo na przykład są to choroby płuc, ale jest też taka troszkę w tej fabule ważniejsza dziewczynka o imieniu Maggie, która jest niestety już nieuleczalnie chora, więc każdy tutaj z personelu ma świadomość, że no po prostu robią to, co mogą, żeby jej ulżyć w cierpieniu, ale niestety prawdopodobnie się to dla niej skończy śmiercią. No więc mamy ten personel, który już się tam znajdował, plus tą naszą nowo zatrudnioną pielęgniarkę Amy, która wkracza w ten świat i próbuje no, zbudować jakieś więzi z tymi wszystkimi dziećmi i generalnie oczywiście jakoś się w tych szykach tego personelu nowego, dla niej nowego odnaleźć. No i teraz to z opisu brzmi w sumie całkiem nieźle właśnie, bo jakiś oddalony od rzeczywistości ludzkości szpital gdzieś na zadupiu, akcja dziejąca się w tym szpitalu, jakieś mroczne korytarze właśnie, coś co tam straszy. No więc brzmi po prostu klimatycznie z tego opisu, ale no nie do końca tak jest, bo kurde, z takim nawet Grave Encountersem może mi się trochę to kojarzy, tylko że to był szpital psychiatryczny, tutaj jest to szpital po prostu zwykły, niech będzie. Niemniej jednak same te miejsca w sobie już naprawdę czasami generują taką fajną, horrorową aurę. Natomiast jaki problem ma, słuchajcie, ten film? A mianowicie taki, że trwa on 1,5 godziny, a przez pierwszą godzinę oprócz dialogów nie wydarzyło się nic. To znaczy, coś tam gdzieś stuknęło, niby rura, ale my wiemy, że na drugim piętrze, na które jest zakaz wstępu, coś właśnie straszy i to być może się pojawia też na tym piętrze, gdzie są te dzieciaki, gdzie jest ten personel, ale tak nie do końca się to buduje przez te pierwsze godziny, <laughs> czyli kurde, no ile? 3/5 filmu? Niech będzie taka statystyka, więc to długo i to dużo czasu, żeby już naprawdę wybudować fajne napięcie, fajną grozę, zainteresowanie widza przede wszystkim, a ten film jest po prostu nudnawy, słuchajcie. I oprócz tego, że coś stuknie, gdzieś tam jakiś cień czmychnie przed kamerą chyba z raz czy dwa i że prześcieradło dziwnie się do góry podniesie na oczach dzieci, ale w sumie to niby tego później nie widziały, tylko nasza pielęgniarka Amy. No to tak naprawdę poza tym nic. No ale nasza bohaterka się tym bardzo przejmuje i ona też natrafia, czy dociera do domu pewnej wcześniejszej pielęgniarki, która tu pracowała, Suzanne chyba, i dowiaduje się o tym, że ta Suzanne też widziała różne rzeczy, słyszała różne rzeczy i bardzo się bała tego, co się dzieje. No i w zasadzie to nie żyje. Była to kobieta, która zwierzała się księdzu przez wiele lat, a teraz już nawet jemu nie chciała, bo wiecie, już tak grubo było. Więc trochę tak w tajemniczości nas pozostawiają. Są jakieś dwie starsze babeczki jeszcze, z którymi nasza główna bohaterka tutaj gada i one jej opowiadają, że no te takie straszne rzeczy to tylko mogą widzieć ci, którzy są blisko śmierci. Dlatego na przykład ta Suzanne to widziała, bo tak jej się los miał potoczyć, że miała niedługo niestety zginąć. Czy na przykład ta nasza Maggie młoda tutaj, nieuleczalnie chora dziewczynka, śmiertelnie chora, też widzi tę delikatną, czy po prostu tego jakiegoś potwora, <laughs> którego nie widzi większość, bo po prostu większość nie umrze zaraz. Więc tak to tutaj się prezentuje. No i dobra, nasza Amy wraca do szpitala, ale Nie za bardzo ktoś jej w to wierzy. To znaczy jest lekarz, któremu ona opowiada to wszystko i on jakiegoś rodzaju research z nią robi, no ale taki jest sceptyczny, no i chyba każdy byłby sceptyczny, bo raptem nie ma takiej szansy, wydaje mi się, żeby cały personel uwierzył w to, że o tak, szpital nawiedzony, wszyscy teraz będziemy panikować, jeszcze w ogóle nastraszmy dzieciaki, tak, i zesrajmy się wszyscy pod kołdrą, no nie? No ale kurde, coś się tam autentycznie dziać zaczyna i dopiero po godzinie wchodzi taki głębszy research. Natomiast ja uważam, że jest to film, który i tak nie ma twistów fabularnych. On tak próbuje coś tam zbudować, później o, to jakieś zdjęcie, to jakaś data, tylko że my to wszystko wcześniej już wiedzieliśmy, na zasadzie, że powiedziano nam, że ej, jest drugie piętro, które jest zamknięte, nie wolno wchodzić, to znaczy, że pewnie stąd się wywodzi ten cały straszak, prawda? Jest jakieś zdjęcie, tak patrzymy, no to pewnie ktoś, kto jest na tym zdjęciu, no to jest tym straszakiem, no nie, no jakby ciężko nie połączyć tutaj kropek, które są tak bardzo prosto podane, ale też ten film wydaje mi się strasznie kartonowy, ponieważ mnie nie interesują te postacie kompletnie i właśnie to mówiłem o tej nudzie, bo czasami jak samo to straszenie nie jest udźwignięte, to przynajmniej bywa tak, że na przykład postacie są fajne, interesujące, angażujące, jakoś się utożsamiamy emocjonalnie, czy te dialogi jakoś tam nas chwytają i no troszeczkę, no nie powiem, że jest to horror kryminalny, bo nie jest. W zasadzie to bardziej taki horror dramat, jeśli już, ale ma on jakąś taką nutkę detektywizmu w sobie, że my coś tam musimy odkryć, jakiegoś takiego researchu zrobić, a to praktycznie jak każdy horror, no nie, więc to też nie jest jakaś duża skala i też mówiłem wam, jak to jest zbudowane, tak, że raczej ciężko by się było nie połapać, <laughs> zanim tak kawa na ławę powiedzą, a to są jakieś dwie informacje po prostu, kim tak naprawdę jest to, co straszy. Natomiast no, ja nie czuję żadnej chemii pomiędzy postaciami. Jest właśnie ta nasza Amy i ona się konfrontuje na przykład z drugą pielęgniarką, no trochę się tam posprzeczają, ale w sumie to jest takie nudne. Konfrontacji z tymi dziećmi też nie ma, one są wszystkie na drugim planie, jest tylko ta Maggie, która widzi niby tę delikatną tego stwora, ale też bardzo mało czasu się poświęca tej dziewczynce. No chyba na równi poświęciło się czasu klockom, które mają literki na sobie i działają trochę jak Ouija, że wiecie, duch rzuca klockami i tak układa, żeby jakiś wyraz wyszedł i tak się komunikuje tutaj z nami. No i bardzo mało czasu na te rzeczy, które potencjalnie mogłyby być najbardziej intrygujące, jest tutaj <laughs> poświęcone, a dużo na takie debaty pomiędzy personalne, ja to powiem, i z racji, że tak drewnianie jest to wyreżyserowane, że to po prostu te postacie stoją w tych kadrach i tak me, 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 me. I tak, słuchajcie, bez życia do siebie mówią, no to po prostu ty wysiadasz, jak wysiedli ci ludzie z tego pociągu, co miały wypadek na początku tego filmu, tylko oni wysiedli prosto do szpitala, a ja wysiadłem z nudów, no i dlatego ten film mnie niczym nie był w stanie zainteresować i ekscytować w żaden sposób, a że horrorowo też nie działa, a jak już zobaczymy to, co zobaczymy, czyli jak wygląda ten straszak, ten duch, a w zasadzie to ta kobieta. O kurwa, zobaczcie fragment.
Więc ja wyjaśnię <laughs> jeszcze tylko po prostu cały ten wielki twist fabularny, o co tutaj chodzi, kto tutaj straszy, dlaczego, czemu teraz. A więc w roku 1959, gdzie ten szpital właśnie już funkcjonował, była pewna dziewczynka, która chorowała na specyficzną przypadłość. Bardzo szybko łamały się jej kości, były bardzo kruche, stąd też tytuł tego filmu. No i wtedy jeszcze wiedza medyczna była na bardzo ograniczonym poziomie względem czasów obecnych, czy czasów, w którym ten film się dzieje, czyli już po 2000, no to nie mieli za bardzo jak jej pomóc, nikt nie wiedział do końca, o co chodzi, ale kurde, jednak się coś tam udało i ta choroba zaczęła po prostu mniej doskwierać tej dziewczynce, czyli nie progresowała. No ale raptem, gdy już niby wszystko szło jak w najlepszym kierunku, okazało się, że to się nawróciło, w sensie ta choroba nawróciła i znowu zaczęły pękać tej dziewczynce kości. Tylko że nie same z siebie tym razem, a pielęgniarka, która wtedy tam pracowała, okazała się kompletną świruską, no i to ona łamała temu dziecku te kości, bo bardzo się bała, że straci te dzieci, konkretnie tę dziewczynkę. Nie chciała, żeby odeszły z tego szpitala, żeby były wyleczone, bo była panicznie zachłyśnięta po prostu relacją. Ciężko to opisać, tak? No po prostu swojego rodzaju jakąś taką manię być może przejawiała, że bez tego by nie mogła żyć, bez tych relacji, bez opieki nad tymi dziećmi, czy nad tym konkretnym dzieckiem, <laughs> więc no po prostu kompletnie odjechana kobieta. No i większość filmu sugeruje nam, że być może to ta dziewczynka straszy, no bo to, że zostały jej połamane te kości, to <laughs> względem tego, co stało się dalej, to jeszcze nie tak wiele, ponieważ ta pielęgniarka później ją udusiła. No i z racji, że ta dziewczynka taką, a nie inną śmierć miała, no to być może chce po prostu teraz skomunikować się ze światem rzeczywistym, z żywymi, żeby jakoś przedstawić swoją historię, tak? Z perspektywy tego ducha tutaj, że została uśmiercona w takich warunkach, no i teraz szuka ukojenia, że nie może w tę śmierć po prostu tak odejść na spokojnie. No myślę, że wiecie, co mam na myśli doskonale. I problem jest taki, że to, co straszy, my widzimy na pewnym etapie, że to jest dosyć duże i że to raczej nie mogła być mała dziewczynka. Nazywana też zresztą tutaj ta postać strasząca jako mechaniczna kobieta, no bo chodzi o to, że ona po prostu na różnych tam mechanicznych ich uchwytach była podtrzymywana z racji, że te kości jej pękały. No ale okazuje się, że to ta pielęgniarka, że to ta starsza baba po prostu straszy. No i kurde, żeby oni chociaż jakiś sensowny make-up zrobili, a to wygląda jak pasztet. To jest tak kurwa brzydkie, słuchajcie, że jak już nawet powiedzmy, że ten film byłby nudny, ale po godzinie 10 by pokazali jakiś naprawdę creepy ryj, że to straszy, zaczęliby budować to w ten sposób, że to najpierw jest ukrywane w cieniu, później gdzieś tam idzie, wiecie, to ma potencjał, ten mechaniczny taki szkielet gdzieś tam się porusza powoli, wiecie, sunie tak po tej podłodze, taki jest jakiś dźwięk, jakiś skrzek, taki tak wiecie, bum, bum, nawala, nie, tym szkieletem swoim. I później wyskakuje nam na mordę i to jest straszne i dzieci się boją, byłoby fajnie, ale nie, oni w ogóle tego w cieniu nie trzymają. <laughs> Po prostu przez większość filmu tego nie pokazują, no ja się im nie dziwię, bo wygląda jak wygląda.
No i później jak już pokazują to, o jejku, ja nie wiem, no chyba bym musiał mieć 6 lat, żeby na mnie ta japa wrażenie zrobiła. Brzydkie, straszne, tandetne efekty, więc nie dość, że film niewiele zbudował przez cały seans, to jeszcze na koniec <laughs> dolał oliwy do ognia, w negatywnym oczywiście sensie i jeszcze bardziej zepsuł wrażenie, które i tak już było słabe, więc no po prostu. I co się dzieje? Dzieje się to, że oczywiście udaje się ją pokonać. Nasza bohaterka zwycięsko wychodzi z tego, chociaż prawie, prawie umarła, zostaje reanimowana na końcu, tam tym defibrylatorem <laughs> ją lekarz trzaska 10 razy, ale udało się, przeżyła. Natomiast nasza Maggie, nasza dziewczynka niestety, no tutaj kres już był. Czyli tak jak przewidziano, no ona niestety nie pożyje długo i rzeczywiście pod koniec tego filmu ona odchodzi. A ta Amy przeżywa, natomiast jeszcze tam z personelu no, jedna czy dwie osoby po drodze umarły, bo właśnie ta nasza delikatna ich na przykład jednego ziomka wypchała z okna. A zresztą to jest komiczna scena, zapomniałem o niej, teraz mi się przypomniało, więc zobaczcie. No to są właśnie <laughs> efekty w tym filmie. Piękne rzeczy, no i poza tym tak naprawdę nic istotnego. Na całe szczęście na pewnym etapie już pod koniec, ale jednak przełożona tych po prostu pielęgniarek i ten lekarz, no zobaczyli, że autentycznie coś się dzieje, że to nie wiem, sufit zaczyna pękać, wiecie, tynk leci, że coś się faktycznie dzieje, więc wszyscy jakoś byli w stanie zareagować i te dzieci chcieli wyprowadzić ze szpitala, ale w sumie to nie mogli, bo wtedy ta nasza delikatna atakowała i zaczęła łamać im kości, to znaczy tylko jedną chyba zaatakowała osobę, jedno dziecko, ale gdyby wyszli z tego szpitala pewnie wtedy wszyscy, to raczej wszyscy mogliby ucierpieć, zanim by do drzwi dotarli, więc no jak już się udaje ją tam pokonać, to tak naprawdę wtedy dopiero ona przestaje atakować, to co jest oczywiście dosyć sensowne. No i w sumie to ja nie wiem, czemu oni ją pokonali tak szczerze w tym filmie, bo oni po prostu byli na tym drugim piętrze, bo nasza Maggie, która pod koniec właśnie tego filmu umiera, ta młoda dziewczynka, zostawiła tam wcześniej kocyk, bo oni oczywiście wcześniej też już na tym piętrze bywali. Poszła po ten kocyk, ale nasza Amy, główna bohaterka, ją wtedy uratowała. Tam sufit pęka, ale ona przeskakuje przez szczelinę. I w sumie to pokonali ją w ten sposób, że <laughs> uciekli na piętro niżej i była szczelina w suficie. Albo po prostu dowiedzieli się o historii tej kobiety i wtedy ten duch pomyślał, a teraz jestem ukojona, to wracam. Do nieba może nie, bo trochę nabroiłam parę dziesiąt lat temu, ale do piekła sobie pójdę. <laughs> Może wpadła w tę szczelinę, to było piekło, nie wiem, nie no, żartuję. Nie, no po prostu ten film nie działa, słuchajcie, jest to absolutnie słaby horror i ode mnie to jest 3 na 10 zasłużone. A patrzyłem właśnie na tą swoją ocenę tam sprzed 8 lat czy 9, to było 7. I mi wstyd za siebie, że dałem wtedy taką ocenę, bo to naprawdę nie ma żadnych walorów. Sam ten szpital to jest taki trochę samograj na klimacie tutaj.
Takim właśnie, że mógłby zadziałać po prostu, jakby się to dobrze wykorzystało, zrobiło fajne ujęcia i tak dalej, pobawiło tym cieniem i tak dalej. Nie ma żadnego tego typu aspektu, że bawimy się światłem, bawimy się trzymaniem potwora w cieniu, bla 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 bla. Nie, nic. Więc taka ocena, także do tyle z tego filmu po latach niestety, trochę zawód tym razem. Także co, kto z was dotrwał do końca, zostawcie dzisiaj hashtag pasztet, tak, bo twarz, te efekty to pasztet, więc taki hashtag. <laughs> No i co? Mam nadzieję, że Kratos się podzieli opinią po latach. Nie wiem, czy pamiętasz coś z tego filmu, ale być może skoro go mi dałeś do recenzji, to może coś tam pamiętasz, także widzimy się przy okazji kolejnych recenzji, kolejnych materiałów. A kto z was oglądał Delikatną, to podzielcie się wrażeniami, jak wam się podobało i kiedy ostatnio oglądaliście i po tym, co powiedziałem, właśnie mogłem komuś też zepsuć jakieś takie wrażenie, które mieliście sprzed wielu lat, to być może właśnie trzeba powtórzyć i zweryfikować i wtedy dajcie znać, czy też według was coś się zmieniło po tym czasie, czy może jednak nie, może nadal lubicie ten film, a właśnie może ktoś po prostu niedawno oglądał i mówi, ej, fajne, no to spoko też. Oczywiście się podzielcie, czekam i na takie opinie. Tylko fajnie tutaj argumenty jakieś zarzucić, bo no według mnie było ciężko. Także komentujcie, widzimy się w następnych, do zobaczenia i strzałka.
20 minutes later.
I think a princess needs a kiss to be saved.